Witam, cześć moi drodzy. Ja w papciach, w brudnych dresach poćwiczyłem sobie trochę. Piękny dzisiaj dzień. No nie widzicie, ale musicie mi uwierzyć. Znaczy no widzicie, no bo się świeci. Dawno nie nagrywałem. I tak mnie naszło. Tak ostatnio osoby, które znają mnie, ja znam osoby, które znają mnie, oglądają, a znają mnie poza YouTube'em. Czasami, czy osoby, które znają, trzy, pytają się mnie, czemu nie nagrywam, nie? To z innej bajki ktoś się kiedyś pytał, co to za zdjęcia. To jest Dublin. To nasze zdjęcie. Mamy taką fazę, że będziemy nie kupować gotowce, tylko dajemy nasze zdjęcia. To jest Dublin. Tak, to chyba jest Millennium Bridge, tak? A już nie pamiętam. Love Bridge to jest ten inny, no to Millennium Bridge to jest Dublin, nasze zdjęcie. To jest najlepsze miasto na świecie, czyli Bielsko-Biała 43 300, 43 300 Bielsko-Biała. I to jest Brazylia, miasto mojej żony, znaczy Brazylia, państwo, a miasto... Kurde, powiem wam, że zapomniałem. Jakaś tam góra w mojej żonie, u mojej żony w mieście, tak? No, poza tym będzie więcej tego, bo mamy kupę zdjęć, tylko dlatego nie dajemy. No bo dom jest cały czas, będzie w remoncie jeszcze przez rok, no bo to wszystko i tak będzie musiało być zdjęte, moi drodzy, bo wiecie dlaczego? Właśnie. A tu jeszcze jedno, te też. Z Broadway, jak byliśmy z naszego hotelu. Moja żona zrobiła, chociaż nie podoba mi się, że zrobiła na żółto te taksówki i autobus, no ale taki miał pomysł, bo tutaj będą schody, moi drodzy. Odtąd do góry już się w listopadzie zaczyna, więc wszystko będzie rozwalone. Będziemy mieli trzecie piętro, już depozyt zapłacony. I kurde, tyle pracy mnie kosztowały te schody. Wiecie, też robiłem nagrania. Patrzcie, jak fajnie warnisz, lakier po paru tygodniach, no teraz już miesiącach. I teraz nabrał takiej złotej barwy. Właśnie lakier potrzebuje czasu. Wydaje mi się, że farba też tak pięknie teraz wygląda. Lepiej to wygląda po tych miesiącach niż na początku. No kosztowało mnie to 2 tygodnie pracy. Mój koszt, już o tym mówiłem, to było chyba między 100 a 150 euro materiał i kupę czasu i zdrowia.
Ale jakbym chciał płacić komuś, to wyceny od 1500 do 3000, tylko to już 3000 to oni by już wymieniali całkiem, nie? Więc remont balustrady kosztował mnie 200 euro. No dam już 200, no dobra, nie być nawet 200 euro, bo to już przy tych cenach. To kosztuje 5 euro za sztukę. Ej, te kupiłem nie wiem ile ich. Tu mi zabrakło jednej, tak? Tutaj mi zabrakło jednej. To tam zrobiłem, zaszpachlowałem dziurę, wymalowałem, ale teraz jak on to rozwali, to będę miał, nie wiem, z 5, 6, to mogę tu dać, ale żona mówi, że nie chce. Tak, ale to będzie tu taki, będzie syf, moi drodzy, więc to wszystko będzie musiało być zdjęte. Dlatego już nic więcej nie wieszamy. Tu mieliśmy powiesić takie coś tego, no ale tak mówię. Drzwi nam przyszły, zaraz wam pokażę. No dlatego nie nagrywam, bo nie mam... Ja wiecie, ja nie jestem youtuberem, nie mam z tego nic. No miałem, no pokazywałem kiedyś zarobki z YouTube'a 70 euro, jak nagrywałem, jak miałem ciśnienie, codziennie coś robiłem, to nagrywałem. Teraz już nie robię, a pracuję nad domem. Mieliśmy pierwszych gości tygodniowych, więc jeszcze jest tutaj rozwalone. Ja oczywiście tego oglądam Charlie Kirka, o tym też sobie dzisiaj powiemy. I tak, tutaj już raczej nic nie będzie robione w tym pokoju. No a wymienione kaloryfery będą i spanie będzie zrobione. Tutaj też kaloryfery będą zrobione. Aha, i pracuję, jak chcę zrobić ten ogród. Ogród robię cały czas. Tam zrobiłem z tyłu no drewniany ten cladding, tak drewniany, wysoki i on będzie szedł tutaj po boku dotąd, tak. Wiecie jaki koszt tego? Ja to sam robiłem oczywiście. Ta ściana tam kosztowała mnie, materiał, moja praca, jeden dzień pracy kosztowało mnie 110 euro. Kupiłem 5,4 metra na pół ciąłem i tak zrobiłem, tak? Potem tutaj będę obstawiał to wszystko z sąsiadem dogadałem, powiedział, że rób co chcesz, Bart. I tu będzie na całą tą ścianę. To będzie mi kosztowało 500 euro aż do końca. Tam wiecie, ja mam dom wolno stojący, nie mam sąsiadów połączonych, to nie jest bliźniak. Więc tu, a to zostawiam, bo tutaj mamy ładne zarośla, to wszystko zarośnie fajnie. Wiem, będzie fajny. Kiedyś ogród tutaj zrobiony. Na razie to tak trochę na dziko, ale zaczyna to wyglądać. Drzwi, tak jak mówię, doszły.
Są. Czekam na okna, będą w przyszłym tygodniu okna, bo widzicie tutaj to wszystko do wymiany. Okna będą w przyszłym tygodniu. Drzwi montują na końcu, nie wiem czemu, ze względu na bezpieczeństwo, tak mówią, żeby nie uszkodzić, ale w sumie to chyba bez sens, no bo mógłbym to mieć zrobione już i tak musieliby okna zrobić, ale nie chcę się upierać, no. Teoretycznie wolałbym, żeby to było zrobione, ale nie chcę się upierać, nie. Czekajcie, miałem sobie coś zrobić, a już zapomniałem. Więc tak, mam co robić, więc nie nagrywam. I tak za mną nikt nie tęskni. No przecież nie jestem jakimś tam właśnie świętej pamięci Charlie Kirkiem, nie? Żeby ktoś mnie tam oglądał. Teraz się zrobiła taka moda. Wiadomo, co się dzieje, klikalność. To ludzie nagrywają, no w sumie też nagrywam. Ale wiecie ci, co mnie śledzą, że przez 4 lata wiele razy pokazywałem jego materiały, kiedy mówił o lewej stronie. Wiadomo, to był prawicowy aktywista, bardzo inteligentny, jasny prawicowy. Fajne miał te ostatnie takie challenge, gdzie był na środku i dookoła niego było 30 lewaków, tak? Tam było zawsze lefties. I po prostu była dyskusja, tak? I ja to wszystko oglądałem, moi drodzy. Znaczy nie wszystko, ale no oglądałem, tak? Po prostu włączyło mi się na ścianie, to oglądałem te dyskusje, fajne, bo to nie było skryptowane. I no, co ciekawe, jak oglądałem, to nieraz go ktoś przekonał, tak samo jak go przekonał o aborcji. Znaczy nie przekonał, tylko dał sobie, wiecie, no, że dobry argument nieraz komuś powiedział, nie? To było bardzo nietypowe wśród debat, tak? Może nie, że się nie da, że się dał przekonać, tylko na przykład powiedział, no to jest akurat dobry, trafny argument, gratuluję. Więc miał to ciekawe, miał to ciekawe te programy miał. On dlaczego miał taki sukces, tak? Dlaczego on akurat miał taki sukces? No bo był pod względem wiedzy historycznej, merytorycznej w temacie historii, religii, bo tak, bo to był jego content bardzo się opierał na wierze, to był chrześcijanin bardzo aktywny, więc umiał mówić nieraz te spotkania i to podpierał wiedzą historyczną. To ciekawe, jak nieraz miał spotkania, to takie panele z profesorami i było pytania często do niego w większości, o dziwo, nie? No tak, no ludzie przychodzą do niego, tak, co z tego, że tam jest jakiś PhD, znawca historii, kiedy ludzie dla niego przychodzą na te panele, tak? No i zadawane tam były pytania a propos historii, czy Boga w konstytucji amerykańskiej, czy takich tam, wiecie, innych rzeczy związanych z religią.
<clears throat> No i on zawsze dawał fajne odpowiedzi odnosząc się do historii Ameryki, tak, dawał przykłady i co ciekawe, ci profesorowie też się potem wypowiadali, że byli w szoku, tak, że oni w stanie nie byli w danym momencie, powiedzmy sobie, w danym momencie, bo to też wynika z jego zdolności do komunikacji w takiej perspektywie paneli, tak, doświadczenia z ludźmi na żywo, gdzie profesor nie ma takiego doświadczenia, więc on jest nauczony bycia w klasie, ma swoją wiedzę, ale ma pewne warunki, które muszą być spełnione, żeby po prostu mógł ją przekazać, gdzie ten gościu potrafił po prostu to wszystko fajnie artykułować. I co tu, i dlaczego on był zagrożeniem na tej drugiej stronie? Dlatego, że Charlie Kirk i nie wiem, czy tam jest paru jest takich gości, tak, tam szczególnie tych wszystkich powiązanych z Rebel Media i innych tam, bo to wszystko się wywodzi z tych bardziej prawicowych zawsze <clears throat> środowisk. Tylko on miał to, że on przekonywał dużo młodych na jego stronę, tak? W sensie na jego stronę. Jego argumenty przekonywały drugą stronę, tak? Do zmienienia swojego nastawienia, tak? Co było zagrożeniem dla drugiej strony, tak? Było zagrożeniem dla drugiej strony, dlatego no, był w pewnym stopniu, jakby to nie powiedzieć, no wrogiem tej drugiej strony, bo nie dość, że on sobie występował, ale jednak miał ten talent do zmiany poglądów kogoś, tak? Był bardzo popularny wśród młodych, tak? No głównie prawicowych, ale ta jego otwartość, dyskusja, to było coś, no był najlepszy w tym, jeśli chodzi o szczególnie o rynek amerykański, tak? Ameryki Północnej, tak? Był inteligentny to na pewno, był katolikiem, miał dzieci, rodzinę. I tak jak mówię, ja go oglądałem, tak, kiedyś więcej. Ja go oglądałem więcej, jak był mały, tak, mniejszy, bardziej mniej popularny tych parę lat temu. On miał wtedy takie małe te panele, że na drodze, na ulicy sobie stawał i tam dyskutował. Ostatnio mniej, ale ostatnio mniej wszystkich oglądam tak mniej. Właściwie ostatnio tylko oglądam Kanał Zero Stanowskiego i tak jak mówię, no bo <laughs> dużo mam prac dookoła domu i o jakieś jego materiały mnie najbardziej interesują. Nie mówię samego Stanowskiego, ale tam dużo tych innych tematyk mnie interesuje, geopolitycznych, nawet politycznych. Więc no źle się stało. Ostatnio no, strach włączać wiadomości, moi drodzy, rano. Człowiek wstaje, ma dzień wolny, ma jakieś tam swoje problemy, większe, mniejsze, <laughs> włącza wiadomości, jakieś naloty dronów, analizy, czy to Rosja, czy to Białoruś, czy to Ukraina, czy to konspiracja, czy to ten, a jakieś akty czwarte <clears throat> NATO, czy piąty zostanie wprowadzony, kłótnie, po prostu to jest wszystko kuźwa chore. Potem przychodzą jakieś te wieści, że rachunki idą do góry. To mnie nie dotyczy, to wszystko, bo tak jak mówię, to bardziej <laughs> ci tych, co muszą wynajmować, bo te koszty są chore w Irlandii. I naprawdę strach włączać wiadomości, bo ci się mówi, że jak ktoś jest wrażliwy na ten temat, w tych tematach, to no to naprawdę strach. Wiecie, po pierwsze tutaj z tym zaszczeleniem, to co ja pierwsze włączyłem rano, to wszędzie jest ocenzurowane, no to ja włączyłem, no mnie to tam jakoś nie rusza, tak, ale ja włączam rano wiadomości i nie wiem, z której to strony było i było niecenzurowane jego poszczał, nie, w tę szyję, nie, no to jest, no to są drastyczne sceny, tak, jak ktoś ginie, tu nie ma żadnej poetyki w tym, tak, to jest po prostu pokazane, że jesteśmy tylko balonem wypełnionym krwią, jak to było w tym opisane w Grze o Tron, i giniemy. I tak jest, że czasami warto naprawdę. Miałem teraz rodzinę, to z Niemiec. Z Niemiec i to Niemiec był rodowity, tak? 63-letni, to był w armii niemieckiej. Wiecie, jakie jest moje nastawienie, ale to jest przykład, co ja wiele razy powiadam, że ja potrafię się dogadać z każdym. <laughs> Oczywiście moja żona zawsze mówi: Bart, tylko nie o polityce. Niemiec, który mnie odwiedził, akurat miał nastawienie, powiem w skrócie takie, że to już nie są te Niemcy, zamieniamy się w Turkistan, więc mieliśmy dużo wspólnych tematów. Gościu miał wielkie doświadczenie, bo po prostu no wszystko to, co z nim rozmawiałem, a już jak wyczułem go, to rozmawialiśmy sporo. Niemcy mają dobry angielski i no, kawał chłopa fizycznie i kawał chłopa z doświadczeniem, tak. Też grał w pierwszej lidze niemieckiej, znaczy w Europie, to były lata 70., 80. Futbolu amerykańskiego. Został oznaczony przez seniora Busha, zdjęcia mi pokazywał. Więc miał kupę doświadczenia z całego świata. Dużo żeśmy się pogadywali, dużo wiedziałem. <laughs> Wiecie, nawet o zarobkach gadaliśmy, nie? Ale to może na inny materiał zrobię. No i zajęty jestem, tak? <clears throat> Dlatego też nie nagrywam, jak ktoś się zastanawia. Nie zniknąłem, po prostu mam inne priorytety. YouTube to nie jest, nie jestem youtuberem. Nagrywam sobie wtedy, kiedy chcę się popłakać, wyżalić, rozebrać, czy mam wolny czas. I właśnie tak jest, taki mam. Tu jeszcze a propos tego Kirka, to jest ciekawe i obrzydliwe, że lewa strona i to taka lewa strona popularna, wystarczy, że takie anonimy są, to wiecie, debili wszędzie brakuje po każdej stronie, się cieszy z tego i teraz są te zwolnienia w tych firmach, w telewizjach, gdzie jakiś tam profesor się w sumie nie cieszył, albo na przykład nie cieszył, ale na przykład Starał umniejszyć śmierć tej młodej osoby. No młodej, no bo młodszy ode mnie, ma 40 lat, on ma prawie 40 lat, miał 31. I to pokazuje, i to ja zawsze powtarzam, to też jest potwierdzone na moim kanale, że lewa strona to jest ta strona agresywna. Tak, to jest. Oczywiście są przypadki po prawej, ale to lewa strona jest zawsze większym tym agresorem. No wyobraźcie sobie, jakby było to na obrót, jakby to prawa, gdzieś to został zastrzelony lewicowy aktywista, czy no odwrócić stronę, no też przykład tej zamordowania tej Ukrainki, uchodźczyni, uchodźcy w Stanach przez czarnoskórego, jak to próbowano zaciszyć w telewizji, uciszyć, właśnie Kirk o tym też mówił, nie? Nie, to lewa strona jest agresywna, to zawsze wynika z historii. No sorry, i to ja zawsze podtrzymuję i to zawsze podtrzymywałem na tym kanale. To lewa strona, liberalna, czy nawet lewacka, znaczy lewacka, czy nawet liberalna jest tą stroną agresywną bardziej, tak? Tą atakującą. Czy widać teraz w Stanach jakieś <clears throat> zamachy po czymś takim, czy nawet po zamordowaniu tej Ukrainki? Nie. A gdyby była na obrót się stało, tak? To byłyby miasta by płonęły, wszystko by płonęło. Nie, no to jest przykład. Prawa strona jest bardziej racjonalna. Kiedy mówimy o fanatyzmie, tak, lewym i prawym, no to zawsze są fanatyzmy. Tutaj Kirk o tym zawsze mówił, że on nie wspiera żadnego fanatyzmu. Ja też o tym zawsze mówię. Najgorsze są fanatyzmy zarówno religijne, jakby społeczne, socjalne, ekonomiczne. Fanatyzm jest w każdym aspekcie naszego życia. Na przykład co to jest fanatyzm ekonomiczny? A fanatyzm ekonomiczny to są korporacje, dla których jesteś numerem jeden, a czy numerem zwykłym i nie liczy się. Liczy się fanatyzm kafelek, znaczy kafelek, fanatyzm, ja już myślę o tym, o domu. Fanatyzm tabelek i innych, nie liczy się człowiek, tak? Nie liczy się empatia, rodzina, tylko to jest fanatyzm ekonomiczny dla mnie, tak? Fanatyzm socjalny, znaczy społeczny, no to wiadomo, te wszystkie kuźwa fanatyzmy, nie? To już sobie to sami uwierzcie. Swoje słowa religijne, no to wiadomo, to nie trzeba mówić, tak? Wiadomo też jest, znaczy kiedyś mówię o fanatyzmie religijnym, to wiadomo o jaką religię chodzi, ale fanatyzm katolicki może nie taki, który, wiecie, się wysadza, ale też jest, bo wiecie, wmawianie komuś, że musisz to robić, bo tak jest w Biblii, bo tak jest ten, no to też jest w pewnym stopniu fanatyzm, tak? No to jest, no każdy zna, w Polsce mieszkający zna jakąś fanatyka kościelnego. To nie jest dobre też dla strony kościelnej, tak? No ale to zawsze będzie.
I tak to wygląda. Na szczęście teraz te wszystkie większe korporacje, widząc jakichś tam lewaków, którzy się cieszą z tego, wyłapują. Źle się stało, szkoda mi człowieka jak każdego, ale to jest po prostu no źle i to jest też to, co ja zawsze powtarzam. Ja zawsze się wspieram moimi starymi materiałami, tak? Ja wiem, że skasowałem kupę filmów, bo staram się kanał, nawet nie wiem, czy go nie wyzeruję, ale na pewno jakieś zostały materiały, dlaczego nie jestem za wolnością do broni. No nie, pomimo, że jestem prawicowy, nie jestem, bo ja jednak zwiedzam świat i tak jak Polska jest bezpieczna, to się w pale nie mieści. Ja będąc w Ameryce, widząc te znaki w sklepach czy na stacjach, zakaz noszenia broni, ja się nie czuję w Stanach bezpiecznie, moi drodzy, przez to, że jest broń dostępna. Nie, to jest moja subiektywna opinia. Ktoś to mówi, że w Polsce potrzeba broni, żeby się bronić, no to słuchaj, no nie wiem, no mało. I to też zawsze są fanatycy. No ja nie jestem. Ja uważam, że broń powinna być dostępna, jasne, ale bardzo pod surowym, wiecie, badaniem i po prostu, no, że musicie spełniać dużo warunków, żeby mieć tę broń. A ktoś tam podaje przykład Szwecji, nie, Szwajcarii, tak, no ale tam też tak nie jest, bo ta broń jest dostępna w garnizonach, czy w policji w czasie ataku, to ten człowiek ma tą broń do odebrania, tak, gdzieś, a nie ma że w domu. Nie, ja nie chcę, żeby była broń ogólnie dostępna, tu zawsze się potem sypią komentarze, że co ja pierdzielę. No nie, po prostu nie chcę. Ja oczywiście strzelałem w Stanach, tak, bronią, ale nie czuję się bardziej bezpieczny ją tam. Znaczy ja fajnie mógłbym sobie mieć, tak? Ja super, ale mam świadomość, że ktoś inny może ją mieć i ta skala jednak posiadania broni, ja to robiłem na studiach, pamiętam, nawet studiowałem bezpieczeństwo wewnętrzne i robiłem te analizy, że ta możliwość, to bezpieczeństwo, że ktoś inny ma broń, przestępca ma broń się ogólnie dostępną, ryzyko, że ty zostaniesz postrzelony jest większe niż jak, wiecie, broni by ktoś nie miał, więc w sensie, że nie musiałbyś się bronić bronią, gdyby ktoś inny jej nie miał. No tutaj w Irlandii więcej bandytów ma, gangsterów ma broń niż normalni cywile, jasne, ale jednak nie ma tutaj strzelanin, tak jak w Stanach czy gdzieś indziej, sąsiad między sąsiadem postrzelił się, czy jakieś postrzały na ulicach, no nie, no dlatego, że nie jest broń ogólnie dostępna, to jest moja opinia. Tutaj też wypominają to Kirkowi, bo on był za ogólną dostępnością broni i miał nieraz takie te, wiecie, no to minusy tego właśnie są, że są strzelaniny i te sprawy, miał tam takie akcje, no i niestety to się teraz odbija też na nim. W każdym razie kończąc, była to bardzo inteligentna osoba, ciekawa, ja go oglądałem jeszcze zanim to było popularne, bo teraz wszyscy będą to wiecie, przez tygodnie puszczać jego filmy. Ja mógłbym nawet odszukać moje vlogi, kiedy włączałem jego urywki i które mówią o, wiecie, o lewej stronie.
o religii. No tak mówię, ja go oglądałem kiedyś więcej niż teraz. Teraz to oglądałem przez ostatnie lata, dwa, tak urywkami, tak. Jakieś tego challenge właśnie. To mi się podobało, kiedy miał ten challenge z lewakami, że stawał na środku, czy miał ten, jak w szachach, zegarek i każdy sobie do niego podchodził i mógł gadać, tak. I go tam obrażali i te sprawy. To mi się podobało, bo to było coś na żywo. Dobra, pozdrawiam was, ja żyję, nie tęskni za mną nikt, <laughs> no bo po co macie tęsknić za kimś takim jak ja? Nie mam tam jakiejś wielkiej oglądalności. Sobie żyję, remontuję, mam swoje jakieś te <clears throat> tutaj sprawy. Od paru dni miałem zrobić materiały, jak coraz drożej jest w Irlandii w sensie nieruchomości, co zawsze robię i może zrobię nawet dzisiaj jeszcze jeden vlog, taki kolejne materiały pokazujące, jak wszystko idzie do góry i że światełka nie ma, nie ma i coraz odleglejsze, jeśli chodzi o spadki ceny domów. Ale to może później. Pozdrawiam Was, cześć.